Czy zmagasz się z nadmierną ekscytacją i energią u swojego psa? Czy czujesz, że przerobiłaś już wszystkie podręczniki i książki, by znaleźć odpowiedź, jak go zrelaksować, a mimo to on nadal szczeka na hałasy, nie potrafi wyciszyć się w domu i ciągle chce się tylko bawić? Czy czujesz, że kursy, przez które przeszłaś, w niczym tak naprawdę ci nie pomogły? Czy nawet rady Hagrida o wychowaniu Puszka na nic się nie zdały? Albo wiedźmiński program poskramiania potworów przyprawił twojego pupila jedynie o śmiech? A jak się czujesz wobec faktu, że cierpisz na bezsenność, ponieważ twój pies powoli zamienia się w Cujo? Spokojnie, mam dla ciebie rozwiązanie. Tak, dla ciebie. Naprawdę je mam. Otóż jest nim mój najnowszy e-book pod tytułem Podstawy relaksacji psa z TTouch. Dzięki niemu życie z Twoim psem stanie się spokojniejsze, bardziej zrównoważone, a noce przespane.